Nie bez powodu życie osobiste gwiazd wzbudza tak wielkie zainteresowanie mediów i fanów. Kiedy Sandra Kubicka ogłosiła w mediach społecznościowych swoje rozstanie z mężem, Aleksandrem Baronem, wstrzymała oddech wielu obserwatorów. To wydarzenie miało miejsce dziewiątego marca, a informacja zszokowała nie tylko fanów modelki, ale również osobistości ze świata show biznesu. Od kilku miesięcy w powietrzu czuło się napięcie, a liczne wpisy Kubickiej na Instagramie sugerowały, że w małżeństwie pojawiły się poważne trudności. Modelka dawała do zrozumienia, że nie może liczyć na wystarczające wsparcie ze strony partnera, co z miejsca wzbudzało spekulacje. Pomimo publicznych zaprzeczeń małżeństwa, wygląda na to, że w końcu dotarło do niego. W szczegółowym wpisie na Instagramie Sandry Kubickiej czytamy: W grudniu dwudziestego czwartego roku złożyłam pozew o rozwód. Powody tej decyzji znają jedynie Aleksander oraz osoby najbliższe nam, więc nie zamierzam zdradzać szczegółów publicznie. Wszystko to zachowam dla sądu. Modelka przyznała, iż przez długie miesiące starała się ratować związek, przede wszystkim ze względu na ich wspólnego syna, Leonarda. Leonard, który przyszedł na świat szesnastego maja dwudziestego czwartego roku jako wcześniak, wymagał szczególnej opieki i spędził pierwsze tygodnie swojego życia w szpitalu. Sandra, pomimo trudnych chwil, wyszła z tą informacją na światło dzienne, dzieląc się z internautami wzruszającymi zdjęciami z synem. W opisie pod zdjęciem podkreśliła, jak bardzo jest dla niej ważny, co mogło być subtelnym odniesieniem do problemów, które doprowadziły do końca jej związku. Pod zamieszczonym postem pojawiło się wiele komentarzy, a wsparcie dla Sandry okazały różne osoby z branży. Agata Rubik, która od lat prowadzi udane życie rodzinne, wyraziła słowa otuchy. Na szczęście są też porządni mężczyźni. Trzymaj się, Sandra. Z kolei mama modelki podzieliła się wzruszającym stwierdzeniem: moje dwa skarby, co znakomicie oddaje rodzinne wsparcie w trudnym czasie. Kiedy emocje związane z rozwodem zaczęły się rozprzestrzeniać w sieci, nie brakowało także głosów krytycznych. Jedna z internautek zareagowała na sytuację Sandry dość ostro. Bardzo mi przykro z powodu rozstania, bo wiem, że nie jest to przyjemne, dlatego takie komentarze są po prostu nieodpowiednie. Na szczęście Sandra nie pozostawiła tych słów bez reakcji, zwracając się do hejterów za pośrednictwem swojego Insta Stories. Zapominacie o jednym, napisała, sugerując, że istnieją ważniejsze aspekty życia niż spekulacje na temat innych. To zdarzenie z pewnością pokazuje, jak skomplikowane i pełne emocji potrafią być relacje w świecie show biznesu. Dla wielu osób rozstania są bolesne i wymagają mnóstwo odwagi, aby publicznie je ogłosić. Czas pokaże, jakie będzie dalsze życie Sandry Kubickiej i jakie zmiany przyniesie nowa rzeczywistość. Czy wyjdzie z tej sytuacji silniejsza? Na pewno wielu będzie to śledzić z zapartym tchem.